C D Projekt ostatnio zapowiedział rozpoczęcie nowej sagi oraz przekazał w nasze ręce dość długi zwiastun. Ze zwiastunu możemy wyczytać, że nie będzie to już ta sama Ciri, co w poprzednim Wiedźminie. Czy to źle? Absolutnie nie. Więc to znaczy, że to dobrze. Wydaje mi się, że tak. Ponieważ to, z czym mamy tutaj do czynienia, to zmiany, a zmiany to baza dla rozwoju. Ten koncept postaci, który prawdopodobnie jeszcze ulegnie zmianom, jest odważnym krokiem naprzeciw wymogom osób, które chcą Wiedźmina trzy w wersji dwa. Ale zastanówcie się, czy my potrzebujemy takiej gry. Wiedźmin trzy miał świetną linię fabularną pokazującą, że żyjemy w nieprzyjaznym świecie, gdzie rzadko mamy do wyboru dobry wybór albo zły wybór. Zazwyczaj te wybory były w odcieniach szarości. Ale Wiedźmin miał również ubytki w niektórych aspektach, takich jak system walki czy rozwoju postaci. Jeśli się z tym nie zgadzasz, to wymień przynajmniej trzy umiejętności z drzewka, które nie sprowadzały się do tego, że robisz o ileś procent lepiej coś, albo robisz czegoś więcej, albo masz czegoś więcej. Wyobraźcie sobie sytuację, w której Wiedźmin cztery zabiera to, co w trójce było najlepsze, a wymienia słabe warianty. Brzmi super, ale nierealnie. Może i tak. Ale były przykłady gier, które wprowadzały drastyczne, lecz przełomowe zmiany i jest ich naprawdę sporo. PoE, God of War, Final Fantasy czy nawet Mario. Te wszystkie gry zmieniły się na przestrzeni czasu diametralnie, a Wiedźmin cztery to idealna okazja, żeby kolejna gra dołączała do tej hali sław, bo nie ma na to lepszego etapu w grach niż zamknięcie rozdziału i otwarcie czegoś zupełnie nowego. Przechodząc do meritum filmu, ostatnio widziałem pewnego wąsatego ludologa, który mówił, że Wiedźmin cztery powinien być Souls-like'iem. I jak wygląda jego wizja na to. Więc ja wychodzę dzisiaj z moją wariacją, czym mógłby być nowy Wiedźmin. I moim zdaniem wybór Souls-like'a nie jest złą opcją. Wiedźmin cztery w wariancie takim miałby ogromny potencjał, lecz uważam, że w ramach, w których poruszają się Redzi, nie byłaby to wcale dobra decyzja. Zapowiedzieli oni ogromny świat, wypchany po brzegi zawartością, a uważam, że ostatnie, czego bym chciał od tej gry, to nowy Elden, którego otwarty świat był z początku ogromną zaletą, ale po czasie klątwą, przynajmniej według mnie. Więc jak ja to widzę? Mamy Ciri, kamera jest troszkę zmieniona. Na kamerę zza pleców dalej, ale bliżej, podobnie do tej, co była w God of Warze z nordyckiej sagi. System walki inspirowany Soulsami, namierzanie, blokowanie, parowanie oraz oczywiście role, ale nie takie, że jesteś nieśmiertelny. Wszystkie działania konsumują pasek wytrzymałości, co wprowadza coś, czego brakowało w poprzedniej części, konsekwencje podejmowanych przez nas działań. Czerpanie z systemów soulsowych jest coraz bardziej popularne. Ale w tym miejscu chciałbym zakończyć inspirację gatunkiem i dodałbym jeszcze jeden ciekawy element od siebie. Według mnie, czym dłużej toczymy walkę, tym większe powinniśmy odczuwać tego skutki. To mogłoby dodać dodatkową głębię do rozgrywki. Jeśli chcesz zaklikać wroga, śmiało, ale pamiętaj, że twoja stamina nie odnowi się w pełni, tylko do jakiegoś poziomu. Podsumuję to tak, więcej konsekwencji, więcej zabawy z unikania tychże konsekwencji. Oczywiście będą się pojawiać też pytania, czy postać jest wystarczająco silna, żeby pokonać wroga? Ale też, czy ja jestem wystarczająco dobry, żeby to zrobić? Skoro już zahaczamy o rozwój postaci, to zróbmy to w er pe gie owym stylu, ale w takim pełnoprawnym, nie tym co dostaliśmy w poprzedniej odsłonie.
Więc co według mnie powinno się tam znaleźć? Zmiany w ekwipunku oraz drzewko umiejętności, które pozwala nam rozwijać się w kilku e, dziedzinach. Alchemii, fechtunku, magii i paru innych. Zaimplementować można byłoby to w formie punktów drzewka. Ciekawym zabiegiem byłoby stworzenie systemu rozwoju, w którym musielibyśmy mierzyć się z dylematami co do wyboru umiejętności, a nie tak, że możemy odblokować wszystko i zrobić totalnie napakowaną Ciri, która wszystko potrafi i nie ma słabych punktów. Mamy do czynienia z bohaterem, jeszcze nie do końca doświadczonym i jeszcze nie do końca ukształtowanym. Pozostawmy wybór tego, kim będzie, graczom. Możemy zrobić postać posiadającą wady, którymi my możemy zarządzać. Chciałbym, żeby nasze wybory wiązały się z konsekwencjami i utrudnieniami rozgrywki. Żeby zmusić nas do wykorzystywania naszych mocnych stron i zasłaniania w odpowiedni sposób niedoskonałości. Moglibyśmy tworzyć Ciri o różnych atrybutach. Na przykład Glass Cannon, który charakteryzuje się ogromnymi obrażeniami oraz bardzo niską przeżywalnością. Co świetnie sprawdzałoby się w krótkich potyczkach, ale długie starcia z wieloma wrogami mogłyby przyprawiać o dreszcze. I na koniec, miło by było, gdyby nasze wybory fabularne odciskały jakieś większe efekty na bohaterce w kwestii jej rozwoju. Na przykład, opowiadając się po odpowiedniej stronie, zyskiwalibyśmy zasoby, takie jak na przykład osoby, które mogłyby nam pomóc w naszym rozwoju oraz zablokować nasze postępy w innych. Przykładem takiej sytuacji, w której moglibyśmy właśnie mieć z tym do czynienia, jest to, że opowiedzielibyśmy się po stronie y, jakiejś grupy, która nie toleruje magii, więc nasz rozwój magiczny byłby bardzo ograniczony i generalnie używanie przez nas magii mogłoby powodować tarcia. Stworzenie różnych wizji Ciri wspomagałoby na przykład rozwiązanie zawarte w Gothicu, w którym to doświadczenie było limitowane, albo celowo uczynić je nieoptymalnym do zdobycia, więc większość graczy przystałaby na zasady wytworzone w ten sposób, a osoby chcące zrobić dojebaną Cirillę nie byłyby pozbawione takiej możliwości. Lecz wiązałoby się to z ogromnym kosztem, ale to nie byłby koniec tego rozwoju. Pewnych umiejętności związanych z fachem wiedźmińskich, takich jak znajomość potworów, odporność na zatrucia eliksirami, czy wiedza o świecie i wydarzeniach, pozyskiwać moglibyśmy z zasobów zebranych podczas podróży. Od przedmiotów użytkowych po trofea, za których odpowiednią ilość poznamy nowe strategie radzenia sobie z konkretnymi potworami, czy dzienniki, po których otwarciu otrzymywalibyśmy dodatkową wiedzę potencjalnie użyteczną w przyszłości. W grze Ciri miałaby kilka wariantów co do narzędzia zagłady. Standardowo dwa miecze, łańcuch pokazany na zwiastunie, który mógłby przekazywać niektóre efekty związane z magią czy znakami. Przechodząc do odkrywania świata, robimy to na kilka sposobów. Zlecenia na potwory, zadania fabularne oraz napotykanie zdarzeń w świecie. Pozbawiłbym grę znaczników, takich jak znaki zapytania czy inne ikony. Proponowałbym bardziej zaznaczenie niektórych obszarów odpowiednimi kolorami, co mogłoby symbolizować poziom zagrożenia, ale nie trywializowałoby gry do podążania za znacznikami. Lub zmuszenie gracza do zaznaczenia istotnych elementów, lub wykupienia odpowiedniej mapy, która naprowadzałaby gracza na warte zwiedzenia miejsca, ale nie pokazywała, tu idziemy, tam są potwory, a tu masz zaginiony skarb, z którego z jakiegoś powodu nikt jeszcze nie wziął. Wracając do mapy, uważam, że takie rozwiązanie byłoby bardzo potężnym rozwiązaniem i musiałoby kosztować sporo gracza.
Musi odczuć jego koszt, więc co to byłoby? Oczywiście mikrotransakcja, bo trzeba wesprzeć deweloperów. Spokojnie, schowajcie pochodnie, nie tolerujemy tutaj mikro... mikro... kurwa. <laughs> Tutaj mikrotransakcji w tytułach, za które musimy zapłacić. I to najprawdopodobniej nie mało. Ciekawym zabiegiem, który mogłoby pozbawić grę dysonansu ludonarracyjnego obecnego w poprzedniej odsłonie, mogłoby się okazać wprowadzenie odpowiedniego ograniczenia, takiego jak na przykład ograniczony czas na zadania, lub, co mogłoby być trudniejszą, ograniczenie rozwiązań zadania ze względu na czas, który już upłynął. Na przykład spotykasz kogoś uwięzionego w jaskini i z czasem ta osoba będzie wołać głośniej o pomoc. Po czasie coraz ciszej oraz słabiej, a na końcu przestanie wołać wcale. Gdy ją uwolnimy, dostrzeżemy taki widok, że albo nic jej nie jest i spędziła w jaskini trochę czasu, albo będzie wycieńczona i będziemy musieli ją wynieść z tej jaskini. Albo jedyne co zostanie do zrobienia, to zebranie kosztowności z ciała. Takie rozwiązanie sprawiłoby, że każde zadanie byłoby wyjątkowym doświadczeniem, które każdy by widział nieco inaczej. Oraz gracz przed podjęciem zlecenia musi podjąć ważną decyzję co do swoich priorytetów, bo przecież nie zawsze da się uratować każdego. Przy okazji doświadczenie byłoby potęgowane przez dużą niepewność oraz lęk przed utratą zawartości. Dołączając do tego odpowiednie dialogi, byłaby to świetna synergia, ponieważ nie wiedzielibyśmy, co tracimy albo co moglibyśmy zrobić. W Wiedźminie trzecim mieliśmy różne warianty przekonywania ludzi, ale nawet jak ich nie mieliśmy, to wiedzieliśmy, że była taka opcja, żeby zrobić to inaczej. Nie spłycajmy dialogów do prostych działań na statystykach, zróbmy z tego jedną wielką zagadkę, której rozwiązanie każdy gracz musi odnaleźć sam. W ten sposób zwiększymy imersję i osłabimy podejście, w którym dobieramy dialogi tak, żeby zrobić z tego jak największy profit. Ostatnią kwestią, którą chciałbym poruszyć w moich koncepcjach na Wiedźmina czwartego, to że gra powinna być doświadczeniem, które zapewni nam długą podróż w tym świecie. Mogłaby również zostawiać niektóre tematy niedomknięte i dać pewnego rodzaju zachętę do spekulacji oraz regrywalności w poszukiwaniu odpowiedzi dla osób, które chcą przekonać się, co gra ma do zaoferowania w całej okazałości. Tak jak robi to Baldur czy Undertale, które można rozegrać zupełnie inaczej, na przykład inne warianty questów, rozwoju postaci, czy zupełnie inny sposób rozgrywki. Wiem, że dużo wymagam od takiej wizji gry, ale chciałem się chociaż trochę rozmarzyć na ten temat, bo może akurat któraś z moich sugestii trafi do gry. Wiem również, że wiele osób się ze mną nie zgodzi, ale może zainspiruję was do cofnięcia się w czasie do etapu, gdy dawaliście ponieść się fantazji i wymyślenia tego, co możemy doświadczyć, gdy już zagramy w Wiedźmina czwartego. Jeśli masz pomysł na według ciebie lepszą wersję Wiedźmina, to napisz to w komentarzu albo wpadnij na stream i chętnie o tym pogadam. A jeśli już mój kanał kupił twoją aprobatę, to nie zapomnij dołączyć do naszego party i kliknąć suba, a ja uciekam dalej gdybać, co czeka nas w nowym Wiedźminie. Hej, hej.